Stefano, jedziemy robić akcję dla twoich przyjaciół ze schroniska. Ty masz zawsze miseczkę pełną, nie? A oni nie. Już ci wsypuję. Siemandero! Siemandero, czarne kciuki. I wszyscy oglądający. I cała reszta. Cała reszta, która ma chęć pomagać. Dzisiaj jedziemy pomagać, jedziemy pomagać, jedziemy na zakupy w związku z akcją Kuby z kanału Jacob July Metal Detecting, sześciopaka dla zwierzaka.
Tak jest.
Jedziemy coś zakupić dla zwierzaczków do schroniska. Dzisiaj już żeśmy dzwonili, się umówili, jutro możemy podjechać, przekazać karmę. Co, kochanie, przecież widzę.
O Boże.
Nie no, mała. Patrzyłem, czy biedra jest otwarta. <laughs>
Się zlękłam.
No, także jedziemy na zakupy, bo pomaganie jest fajne, prawda?
Tak.
Się rozgadałaś.
Bardzo.
Normalnie nie dajesz mi dojść do słowa.
No ty ciągle gadasz. Ja się już niby tu przedzierać przez tą ilość i potok słów.
<laughs>
No człowieku, nie jestem...
Jest to rondo. Jest rondo, teraz będę zakręcony.
Ty jesteś zakręcony cały czas.
<laughs> Nie, nie jestem. O, kierunek.
Jeszcze raz. Jeszcze jedno kółko.
O, nie ma. Wjeżdżamy. Wjeżdżamy do składu. <laughs> Jedziemy. Sezamie, otwórz się. Jedziemy na zakupy. Mała, co się rozglądasz?
Patrz, czy mają promo.
A. <laughs> I to jest kobieta cała. Niby pokarmy, a na shopping wjeżdżamy. O, tak.
No.
No i tyle. Lądujemy. Sześciopaka. Będą kurczaki. Będzie wołowinka. Co tu jeszcze mają dobrego? Pufi wołowinka. Jak jest sześciopak, to musi być sześciopak. Pięciopak. Sześciopak. To co, zrobimy dwunastopaka?
A rób.
Co? Dwunastopaka?
Weź, dawaj.
Dwunastopaka dla zwierzaka. To działamy. A co tam?
Styka?
Nie wiem, jak uważasz.
Uważam, że styka. Jedziemy. Zakupy zrobione. Do auta. Wiecie, jak fajnie się robi zakupy wieczorem? Jest pusto.
No.
<laughs> Nikogo nie ma. Pusto, pusto. Co? A. Ładujemy. A jutro to zawieziemy. Ciach. Jesteśmy na miejscu. Niestety karmę trzeba zostawić tutaj w specjalnie przygotowanym miejscu, ale to nic. Zwierzaczków troszkę jest, także wyładowujemy i tyle.
Myślałam, że
Idźcie, kładźcie.
nie muszę wypakowywać.
Trudno. Co?
Wypakowywać się muszę, nie?
Nie. Kochani, wszystkich serdecznie zachęcam do tej akcji. Jest pomagajcie dla zwierzaczków.
Pomagajcie!
Akcja sześciopaka dla zwierzaka. O, Robin Hood mały. Sześciopaka dla zwierzaka. Kochani, to jest tylko kosztuje może jednego jagiełę, a jak dużo może przynieść dobrego. Także zapraszam wszystkich serdecznie. To wszystko. Trzymajcie się, miłego.
Pa!
Pa!